Pomysł powstał już 9 lat temu. Zaczynaliśmy jako uczniowie szkoły muzycznej. Chcieliśmy po prostu z kwartetem coś zagrać. Piękne kolendy, każdy z nas zaczynał, bawiliśmy się w to, aranżowaliśmy, mieliśmy harmonię w szkole muzycznej i chcieliśmy z kwartetem coś zrobić. No i to była świetna okazja, żeby wyjść z tym do ludzi. Więc tutaj na rynku już od 9 lat gramy co roku.
W życiu trzeba coś robić, to jest jedna sprawa, a druga sprawa to mieć w życiu pasję, prawda? My tutaj jesteśmy muzykami, ale przede wszystkim myślę, że jesteśmy kolegami, którzy się znają nie od dziś, to już Bartek właśnie wspomniał, że gramy od 9 lat. I okej, no gramy sobie tutaj, ale przede wszystkim gramy dlatego, że czerpiemy z tego wielką przyjemność. Jesteśmy zawodowymi muzykami, jak to już Bartek wspomniał, i naprawdę sprawia nam frajdę granie razem, że to wszystko brzmi, że to wszystko stroi i przede wszystkim, że ludzie się cieszą z tego, co robimy. Ostatni koncert damy właśnie w Wigilię. Myślę, że będziemy grali do godziny 14-15.